Posłuchaj par wyrazów i powiedz, jaka głoska została dodana w drugim z nich. Zaznacz miejsce tej głoski w schemacie. Przykład pierwszy. Ul, ule. Osa, kosa. Lis, list. Lin, lina. Bar, bark. Przykład drugi. Ula, kula. Kra, kran. But, buty. Ryba, rybak. Uszka, muszka. Przykład trzeci. Gra, góra. Bok, blok. Ton, tron. Mecz, mlecz. Kosy, kłosy. Przykład czwarty. Zera, zebra. Lama, lampa. Guma, gumka. Balon, balkon.